Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej po meczu trzeciej ligi grupy drugiej pomiędzy Gryfem Słupsk a Elaną Toruń. Mecz zakończył się remisem 2-2. Są ze mną trenerzy obu zespołów. Jako pierwszego proszę o komentarz do tego spotkania trenera zespołu gości, pana Rafała Więckowskiego.
Dzień dobry. No, dla nas, nie będę ukrywał, stracone dwa punkty i pomimo tego, że rzeczywiście Gryf w końcówce miał szansę nawet na zdobycie trzeciej bramki, to no, przy wyniku 1-0 mamy możliwość zdobycia bramki na 2-0, która by pewnie już uspokoiła mocno mecz. To samo przy wyniku 2-1 mamy znowu jedną sytuację, powiedziałbym, że stuprocentową, w której zamiast uderzać chcemy podawać piłkę i jeden z zawodników się pośliznął. I niestety też nawet nie dajemy szansy bramkarzowi się pomylić. Przez to w końcówce niestety zamiast kontynuować nasz pomysł na grę, to zaczęliśmy szukać zupełnie innych rozwiązań, zupełnie niepotrzebnie i ubolewamy, że po raz kolejny niestety remisujemy dwa razy w tym meczu prowadząc. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o komentarz trenera gospodarzy, pana Krzysztofa Millera.
Dobry wieczór. Nie zgodzę się tutaj z tym, co powiedział trener. Moim zdaniem byliśmy drużyną dużo lepszą dzisiaj. Stworzyliśmy sobie dużo więcej sytuacji. W drugiej połowie Elana miała tylko jedną sytuację, którą zamieniła na bramkę, ale z przebiegu spotkania to Gryf i czy to w pierwszej, czy drugiej połowie dominował. Był drużyną lepszą, drużyną, która chciała bardziej wygrać. Dwie głupio stracone bramki, ale już chyba do tego troszeczkę się przyzwyczailiśmy. Mnie cieszy to na pewno, że zespół dwa razy odrabiał straty i w końcówce meczu miał sytuację stuprocentową, gdzie w 93 minucie mogliśmy zamienić ją na bramkę, niestety nie udało się. Też ta ręka w polu karnym, rozmawiałem z sędzią, sędzia przyznał się, że powiedział tak, była ręka, ale niestety przepis jest jaki jest. Jeżeli obrońca wybije piłkę i trafi sobie w rękę, czyli jest to błąd teoretycznie techniczny, ale jest to przywilej dla obrońcy, jest to śmieszny przepis. Sędziowie sami to przyznali, że tutaj powinien być ewidentny karny, no ale przepisy są jakie są, jednakowe dla wszystkich. Niestety tylko remis. Jeszcze raz podkreślę, za piękną grę nie ma 3 punktów. Na pewno zasłużyliśmy, byliśmy drużyną lepszą, niestety tylko punkt. Ale tak naprawdę w tym momencie już nie ma to najmniejszego znaczenia, zapominamy już o tym meczu i skupiamy się na pięciu kolejnych, 15 punktów do zdobycia. Będę to cały czas podkreślał, może to brzmi śmiesznie, ale walczymy do ostatniej sekundy i na pewno nie poddamy się.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.